Witam Was w moim programie T.J GUNS, ja mam na imię Tomek i mam dzisiaj przyjemność Wam zaprezentować pistolet, który bardzo lubię osobiście, w sensie firmę i markę tego pistoletu, jak również kaliber. Jest to pistolet Smith & Wesson M&P seria Pro, ok? Czyli w porównaniu do zwykłego pistoletu ma przedłużoną lufę do 5 cali, czyli jest lufa właściwie tak jak w 1911 klasycznym. Tutaj w kalibrze 40 Smith & Wesson, który jest moim zdaniem jednym z kalibrów, które mają naprawdę duży potencjał. Jednakże tutaj ten pistolet różni się od podstawowej wersji, tak jak tutaj w tej konfiguracji M&P Compact, który jest wielkości Glocka 19. No jak widzicie, różnica jest tak troszeczkę zasadnicza. Tutaj oczywiście kompaktowy jest uchwyt, tutaj jest pełna ręka, siedzi na nim i jeszcze troszeczkę wystaje. Magazynki 15-nabojowe w kalibrze 40 Smith & Wesson, który ja lubię ten kaliber. Ja lubię ten kaliber, taka dygresja, odejście od tematu, odejście od tego pistoletu na chwileczkę. Kaliber 40 Smith & Wesson u nas tutaj troszeczkę traci jak gdyby na popularności ze względu na to, że FBI wróciło do 9 mm. Nigdy nie za bardzo poruszałem tego tematu, jednakże tłumaczy się to w ten sposób, że technologia tego wytwarzania w ogóle, opracowywania, wytwarzania pocisków i tak dalej poszła tak do przodu, że 9 mm stało się bardzo blisko, jeśli chodzi o wyniki, <laughs> bardzo blisko do 40 Smith & Wesson i nie ma sensu praktycznie kontynuować tego kalibru. Nie, wiecie co? To nie jest tak. FBI stwierdziło, że dla nich ten nabój 9 mm jest nie lepszy, ale zasadny do użycia, tak? Dlaczego? No są dwa czynniki. No przecież po pierwsze, taka dygresja na jeszcze jedna. Jeśli chodzi o technologię wytwarzania naboi, ta technologia nie idzie tylko razem z 9 mm Luger. To się samo dotyczy innych pocisków, innych kalibrów. Tak samo 40 Smith & Wesson 10 mm czy 45 ACP, wspominając tutaj tylko na te najbardziej popularne. Także to nie jest tak, że nagle 9 mm stał się praktycznie identyczny jak 40 Smith & Wesson. Nie. Przekrój poprzeczny tego naboju, grzybkowanie z tego przekroju poprzecznego tego naboju będzie większe w 40 Smith & Wesson, obalenie będzie większe, tym bardziej przy prędkości początkowej bardzo podobnej. Ja wiem, tutaj 40 Smith & Wesson, producenci niektórzy mają tendencję do jeszcze większego osłabiania tego naboju. Nie wiem dlaczego.
Mimo że w porównaniu do 10 mm ten 40 Smith & Wesson jest troszeczkę lepiej odczuwalny, lepiej można z niego strzelać, bardziej kontrolowalnie. Jednakże ja bardzo lubię. Tutaj jest to, moim zdaniem 40 Smith, czyli 10 mm jest takim kompromisem pomiędzy 45, gdzie nie można po prostu używać, znaczy można używać, ale po prostu jeżeli mamy dwurzędowe magazynki w takim pistolecie, więc te uchwyty będą o wiele większe, mniej tych naboi będzie, jeżeli będziemy chcieli mniej załadować tyle samo naboi, więc to będzie naprawdę bardzo duży pistolet, prawda? Więc 10 mm jest takim kompromisem. Dwa naboje mniej niż na przykład w 9 mm naprawdę nie robi wielkiej różnicy. Powiedzmy 13, a tu 15, czy 15, a 17, nie? Nie. Różnica, która praktycznie nie robi żadnej różnicy, nie? Więc 40 Smith & Wesson. Bardzo lubię ten kaliber. Pomimo, mało tego, <clears throat> dalej nie jest taki drogi jak na przykład 45 ACP. 45 ACP podskoczył nam tutaj w cenach powiedzmy 25-26 dolarów za paczkę, czyli za 50 sztuk i jest w cenie powiedzmy 10 mm, 38 Super, 44 Magnum nawet, więc jest bardzo drogi. W porównaniu do 9 mm, gdzie jest, nie wiem, 13 dolarów za 50 sztuk, a na przykład 40 Smith & Wesson kosztuje 15-16 dolarów. Czyli dalej jest, troszeczkę stracił na popularności, jest mniejszy wybór jego niż 9 mm, ale ja myślę, że jest dalej bardzo ważnym kalibrem i ja bardzo go po prostu lubię. Następny jeszcze faktor, ja nie mam jakiegoś takiej wielkiej wrażliwości na odrzut. Absolutnie nie, po prostu nie przeszkadza mi większy kaliber. Strzelam z takiego kalibru tak samo szybko mniej więcej i tak samo celnie jak z 9 mm i mniejszych kalibrów, więc dlaczego nie, prawda? I ten pistolet nam oferuje bardzo fajne wyposażenie w porównaniu, wracając już do pistoletu, w porównaniu do klasycznej wersji. Oferuje nam, tak jak wspominałem na samym początku, dłuższą lufę, czyli dłuższą linię celowniczą, lepszą prędkość początkową, lepsze te będzie złożenie przyrządów celowniczych. Przyrządy celownicze są tutaj regulowane, zaraz Wam to wszystko pokażę na stole, z wkładkami typu fiber optic, czyli takimi świecącymi, łapiącymi światełko. Bardzo fajne, tutaj akurat w tym przypadku jest zielona muszka i czerwone szczerbinki. Spust jest troszeczkę polepszony tutaj w nim. Jak widzicie, reset jest też bardzo fajny. Cyk, reset, boom. Spust 4,5 funta.
Czyli taki poniżej 2 kilogram, kilo 80, coś w tym stylu. Bardzo dobra ściana, bardzo dobry spust, taki naprawdę jest w porównaniu do klasycznej wersji, który też nie jest zły, do klasycznej wersji jest troszeczkę polepszony. Mamy oczywiście dźwignię do zrzucania zamka po obydwu stronach. Klasycznie ta dźwignia tak średnio to działa, no ale whatever. Magazynki typowe 15-nabojowe tutaj. Możemy przełożyć oczywiście, zwalniać magazynka na drugą stronę dla leworęcznych. Co jeszcze? Te pistolety są tak w miarę uniwersalne, że te szkielety są takiej samej długości. Można założyć ten zamek na ten pistolet i będzie bardzo dobrze działał. Nawet magazynki można wymienić, będą się zapinać, będą działały. Nie ma najmniejszego problemu. Szkielety są identyczne, zamki są identyczne, różnią się tylko po prostu kalibrem. Ok? No i pewnymi elementami. Oczywiście wymienialne są tutaj ta tylna część chwytu, żeby dostosować sobie do łapki, która trzyma ten pistolecik, tak? Ja tutaj sobie taki grubszy założyłem po prostu. Jeśli chodzi o strzelanie takie szybkie, to dosyć tarczowe, takie double taps. Po prostu mi to bardziej pasuje. Chodźcie, zobaczymy go na stole szybciutko, ok? No jak widzicie, to jest pistolet taki dosyć długaśny, dosyć duży pistolet. Dwurzędowy magazynek w kalibrze 40 Smith & Wesson. Te magazynki są tutaj oznaczone 357 SIG 40 Smith & Wesson. W sumie chciałbym mieć taki ten kaliber 357 SIG. Czemu nie? Albo lufę na przykład wymienimy. No zobaczymy. W każdym razie wymiana tutaj tych oczywiście okładek jest typowa dla firmy Smith & Wesson. Wyciągamy tutaj ten ding z tyłu i możemy po prostu zmienić okładkę na jaką sobie życzymy, tak? Jest to naprawdę bardzo bezproblemowe, bardzo proste i świetnie, świetnie to działa. To jest seria Pro Series, M&P Pro Series, czyli wersja profesjonalna. Przyrządy celownicze regulowane, metalowe. Oczywiście, jeżeli chcemy na boki tutaj to poregulować tą śrubę, musimy tutaj po prostu musimy przesunąć na jaskółczym ogonie. Elewację po prostu tutaj kręcimy tą śrubką, tak? No pistolet świetnie leży w ręku. Oczywiście wszystkie wyposażenia ma takie jak w kompaktowej jego swojej wersji, czyli tutaj te takie nacięcia pomagające do sprawdzenia naładowanej broni. Oczywiście te nacięcia w postaci takiej rybiej łuski są bardzo atrakcyjne, a jednocześnie są bardzo takie funkcjonalne. Oczywiście mamy tutaj Loaded Chamber Indicator.
No możemy sobie sprawdzić, czy nie mamy nabojów w lufie. <laughs> Przez tą dziurkę. No widzicie, znowu mi zabrakło, kurczę, słowa. Pistolet bardzo dobrze działa, jak to pistolety firmy Smith & Wesson. Ja jestem bardzo nimi zachwycony, jeśli chodzi o funkcjonowanie, o niezawodność. Zresztą te pistolety mają tutaj bardzo dobry, że tak powiem, dobrą markę. Background, czyli no, bardzo dużo agencji ich używa i na przykład są no, cenione, jeśli chodzi o niezawodność i skuteczność. Kończąc ten film, troszeczkę przydługawy o tym pistolecie i o amunicji, muszę powiedzieć, że jestem no, w sumie pod troszeczkę takim wrażeniem, jeśli chodzi o jakość tego pistoletu w porównaniu do wyrobów firmy Glock. Nawet żerdź sprężyny powrotnej jest tutaj stalowa w pełni i no, nie oszczędza się tutaj na tym pistolecie w porównaniu do na przykład innych uznanych marek, tak? Wykończenie jest bardzo, bardzo dobre, nie wyciera się. Jest też wykonany ten pistolet ze stali nierdzewnej, więc noszenie tej broni no, nie powinno sprawiać żadnych problemów. Znaczy, nie noszenie tego oczywiście, no dla mnie to jest za duża broń do noszenia. Chociaż nigdy nie mów nigdy. Czasami jeżdżę do Chicago, biorę 45 dwurzędową. Tak. Także to jeszcze mi się wydaje do noszenia ok. Także zapraszam Was do moich następnych produkcji. No tak zaczynamy od pistoletów, co? W tym roku. Cholercia. No dobra, no <laughs> zaczynamy. Do Wiktora skoczę może w przyszłym tygodniu. Wezmę od niego te karabiny. To będzie kolaboracja właśnie z jego sprzętem, jeśli chodzi o pierwszowojenne rzeczy. Dobra, kończymy ten film na dzisiaj. Bardzo pistoleciarsko zaczynamy w tym roku, ale no cóż. Zapraszam Was do następnych produkcji. Trzymajcie się.